Umiłowani bracia i siostry w Chrystusie. Niech pokój Pański będzie z wami wszystkimi. Dzisiaj Pan położył na moim sercu wyjątkowe przesłanie, które odmieni wasze życie. To nie jest zwykłe słowo, to Boże objawienie, które otworzy drzwi do waszej obfitości. Zanim zaczniemy, chcę, żebyście wiedzieli, że to przesłanie jest szczególnie dla tych, którzy czują się zmęczeni walką o finansową stabilność. Bóg pokazał mi, że wielu z was zmaga się z niepewnością o jutro, ale właśnie dzisiaj przychodzi przełom. Czy czujesz czasem, że mimo ciężkiej pracy, błogosławieństwa finansowe wydają się odległe? Zostań ze mną do końca tego nagrania, ponieważ Bóg ma dla ciebie specjalne słowo mądrości, które połączy twoją wiarę z praktycznymi krokami do finansowego przełomu. Jeśli to przesłanie przemawia do twojego serca, napisz w komentarzu Amen. Pozwól, że zanim pójdziemy dalej, poproszę cię o subskrypcję naszego kanału, to nie tylko gest wsparcia, ale także twoje tak dla regularnego otrzymywania Bożych przekazów. Pamiętaj, że każde słowo w tym przesłaniu jest starannie wybrane przez Ducha Świętego. To nie przypadek, że właśnie teraz oglądasz ten film. Bóg pragnie, abyś zrozumiał, jak połączyć duchową mądrość z odpowiedzialnym zarządzaniem finansami. Czy jesteś gotowy na przyjęcie tego, co Bóg dla ciebie przygotował? Podziel się w komentarzach swoim świadectwem wiary. Twoje doświadczenie może być światłem nadziei dla innych. Drodzy przyjaciele, to, co zaraz usłyszycie, może zmienić bieg waszego życia finansowego. Każde słowo, każda myśl, którą się z wami podzielę, jest kluczowa dla zrozumienia Bożego planu obfitości dla was. Proszę, nie przerywajcie oglądania, nawet jeśli pojawią się wątpliwości czy rozproszenia. Bóg pokazał mi, że wielu z was jest na skraju przełomu, ale potrzebuje jeszcze tego ostatniego kawałka układanki. Ten brakujący element znajduje się właśnie w tym przesłaniu. Czy możecie sobie wyobrazić, jakby to było, gdybyście przegapili moment, w którym Bóg chce wam objawić klucz do waszej finansowej wolności? Pamiętajcie, że Boży timing jest doskonały. To nie przypadek, że oglądacie ten film właśnie teraz. Każda sekunda tego przesłania może być tą iskrą, która rozpali ogień Bożego błogosławieństwa w waszym życiu. Nie pozwólcie, by cokolwiek was rozproszyło. W trakcie oglądania możecie odczuć chęć zatrzymania filmu lub przeskoczenia do przodu. Proszę, oprzyj się tej pokusie. Bóg pragnie, abyście wysłuchali całego przesłania, bo każda jego część buduje fundament pod waszą finansową stabilność i duchowy wzrost. Czy kiedykolwiek zdarzyło wam się przeoczyć ważną informację, bo wydawało się, że już wszystko wiecie? Nie pozwólcie, by to się stało dzisiaj. Bóg ma dla was świeże objawienie, które może przyjść w najmniej oczekiwanym momencie tego nagrania. Zachęcam was, abyście byli jak Maria, która siedziała u stóp Jezusa, chłonąc każde Jego słowo.
Dzisiaj to wy jesteście tymi, którzy siedzą u stóp Pana, gotowi przyjąć Jego mądrość i kierownictwo w sprawach finansowych. Moi drodzy, czuję, że Duch Święty porusza się wśród nas w tym momencie. Przygotujcie swoje serca na przyjęcie nadziei i oczekiwania na to, co Bóg ma dla was przygotowane. Widzę przed wami nową drogę, ścieżkę prowadzącą do finansowej obfitości, o której zawsze marzyliście. Wyobraźcie sobie, jak budzicie się każdego ranka z poczuciem spokoju i pewności, że wasze finanse są w Bożych rękach. To nie jest odległa przyszłość, to rzeczywistość, którą Bóg chce dla was stworzyć już teraz. Czy jesteście gotowi na tę transformację? W najbliższych dniach zaczniecie dostrzegać subtelne zmiany w swoim życiu. Może to będzie nieoczekiwana możliwość zarobku, może mądra rada dotycząca inwestycji, a może nowy pomysł na biznes. Bądźcie czujni na te znaki, to Boże drogowskazy prowadzące was do obfitości. Pamiętajcie, że Bóg nie tylko chce was pobłogosławić, ale również nauczyć, jak mądrze zarządzać tym błogosławieństwem. To proces, który wymaga waszej aktywnej współpracy z Bożym planem. Czy jesteście gotowi na tę ekscytującą podróż? Widzę przed wami czas, gdy trudności finansowe staną się jedynie wspomnieniem. Wasze świadectwo będzie inspiracją dla innych, pokazując, jak wiara i mądre zarządzanie mogą przynieść prawdziwą obfitość. Czy możecie to sobie wyobrazić? Bóg pragnie, abyście żyli w pełni Jego obietnicy. Nie chodzi tylko o pieniądze, to kwestia wolności, spokoju i możliwości błogosławienia innych. Jesteście na progu czegoś wielkiego. Czy czujecie to podekscytowanie? Przygotujcie się na przyjęcie Bożej mądrości i prowadzenia. Wasza przyszłość jest pełna nadziei i obietnic. Bóg już teraz pracuje nad waszą sytuacją, przygotowując drogę do finansowego przełomu. Drodzy bracia i siostry, otwórzmy teraz nasze serca na Słowo Boże, które jest fundamentem naszej wiary i nadziei. W Księdze Przysłów godzina 10:22 czytamy: Błogosławieństwo Pańskie wzbogaca i nie przynosi z sobą utrapienia. To potężna obietnica, która pokazuje, że Bóg pragnie naszej pomyślności. Zastanówmy się nad słowami proroka Jeremiasza z Księgi Jeremiasza 29:11, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby zgotować wam przyszłość i natchnąć nadzieją. Bóg ma dla każdego z nas dobry plan, który obejmuje również nasze finanse. Przypomnijmy sobie także słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza godzina 6:33, starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. To wezwanie do właściwego ustawienia priorytetów w naszym życiu. W liście do Filipian godzina 4:19 apostoł Paweł zapewnia nas, a Bóg mój według swego bogactwa zaspokoi wspaniale w Chrystusie Jezusie każdą waszą potrzebę.
To obietnica, że Bóg troszczy się o nasze codzienne potrzeby. Rozważmy też Psalm 1:3, który mówi o człowieku postępującym zgodnie z Bożym Słowem. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, a liście jego nie więdną, co uczyni, pomyślnie wypada. To obraz stabilności i ciągłego wzrostu. Pamiętajmy o mądrości z Księgi Przysłów 3, 9-10, czcij Pana darami ze swego mienia i z pierwocin całego dochodu, a twoje spichrze napełnią się zbożem i tłocznie przeleją się moszczem. To wezwanie do hojności i zaufania Bogu w kwestiach finansowych. Te wersety pokazują nam, że Bóg pragnie naszego dobrobytu, ale także uczy nas mądrości w zarządzaniu tym, co nam powierza. Niech te słowa będą dla nas przewodnikiem i źródłem nadziei na drodze do finansowej obfitości. Drodzy widzowie, chcę teraz, abyśmy wspólnie weszli w głębszą interakcję z tym potężnym przesłaniem. Wasze zaangażowanie jest kluczowe dla pełnego zrozumienia i przyjęcia Bożej mądrości w kwestiach finansowych. Jeśli czujecie, że to słowo jest skierowane bezpośrednio do was, napiszcie w komentarzu „przyjmuję”. To nie tylko wyrażenie zgody, ale także duchowa deklaracja gotowości na przyjęcie Bożego błogosławieństwa. Zastanówcie się przez chwilę, jakie są wasze największe wyzwania finansowe? Podzielcie się nimi w komentarzach. Wasza szczerość może być inspiracją dla innych, którzy zmagają się z podobnymi trudnościami. A teraz chcę was prosić o coś szczególnego. Zamknijcie oczy na moment i wyobraźcie sobie, jak wygląda wasze życie, gdy finanse przestają być źródłem stresu. Co widzicie? Jak się czujecie? Opiszcie to w komentarzu. Ta wizualizacja jest pierwszym krokiem do urzeczywistnienia Bożego planu dla waszego życia. Mam dla was wyzwanie: przez następny tydzień, każdego ranka, zanim rozpoczniecie swój dzień, poświęćcie 5 minut na modlitwę o mądrość finansową. Napiszcie: podejmuję wyzwanie, jeśli jesteście gotowi to zrobić. To zobowiązanie może być początkiem waszej finansowej transformacji. Czy ktoś z was doświadczył już Bożego przełomu w sferze finansów? Podzielcie się swoim świadectwem. Wasze historie mogą być źródłem nadziei i zachęty dla tych, którzy wciąż czekają na swój przełom. Pamiętajcie, że nie jesteście sami w tej podróży. Stwórzmy wspólnotę wzajemnego wsparcia. Zachęcam was do reagowania na komentarze innych, oferując słowa otuchy i modlitwy. Na koniec chcę, abyście głośno powtórzyli za mną: jestem gotowy na Bożą obfitość w moim życiu. Niech te słowa staną się waszym codziennym wyznaniem wiary. Drodzy przyjaciele, chcę teraz skierować waszą uwagę na potęgę ciszy i skupienia w procesie przyjmowania Bożego błogosławieństwa finansowego. Często zapominamy, że Bóg działa nie tylko w głośnych manifestacjach, ale również w cichych momentach naszego życia. Przypomnijcie sobie historię proroka Eliasza, który doświadczył Boga nie w gwałtownym wietrze, trzęsieniu ziemi czy ogniu, ale w łagodnym szepcie.
Podobnie, wasze finansowe przełomy mogą nadejść w momentach cichej refleksji i skupienia na Bożym głosie. Zachęcam was, abyście każdego dnia znaleźli czas na ciszę, moment, w którym odłożycie na bok wszystkie rozproszenia i skupicie się wyłącznie na Bożej obecności. W tej ciszy pozwólcie Bogu mówić do waszego serca o waszych finansach. Pamiętajcie, że prawdziwe bogactwo często rodzi się w ukryciu. Tak jak ziarno kiełkuje pod ziemią, zanim ujdzie plon, tak i wasze finansowe błogosławieństwo może formować się w ciszy, niewidoczne dla oczu świata. Bądźcie cierpliwi i ufni w tym procesie. Praktykujcie sztukę dyskrecji. Nie wszyscy muszą wiedzieć o waszych planach finansowych czy oczekiwaniach na Boże działanie. Czasami najlepiej jest zachować te sprawy między wami a Bogiem, pozwalając Mu działać bez zewnętrznych ingerencji czy opinii. W chwilach zwątpienia czy niecierpliwości wracajcie do tej ciszy. To w niej znajdziecie siłę i mądrość potrzebną do podejmowania właściwych decyzji finansowych. Niech cisza stanie się waszym sojusznikiem w drodze do finansowej obfitości. Pamiętajcie, że Bóg często działa w sposób nieoczekiwany. Bądźcie otwarci na Jego prowadzenie, nawet jeśli początkowo wydaje się ono niezrozumiałe. W ciszy i skupieniu łatwiej jest dostrzec subtelne znaki Bożego kierownictwa. Niech ta cisza stanie się waszą codzienną praktyką, miejscem, gdzie wasza wiara spotyka się z Bożą mocą, tworząc fundament pod finansowy przełom. Drodzy bracia i siostry, chcę teraz, abyśmy wspólnie użyli siły naszej wyobraźni, by zobrazować Bożą obfitość w naszym życiu. Zamknijcie oczy i podążajcie za moimi słowami, pozwalając, by te obrazy głęboko zapadły w wasze serca i umysły. Wyobraźcie sobie, że stoicie na brzegu szerokiej, krystalicznie czystej rzeki. Ta rzeka symbolizuje Boże błogosławieństwo finansowe płynące w waszym kierunku. Widzicie, jak woda niesie ze sobą złote monety, błyszczące w promieniach słońca. To obraz ciągłego przepływu dobrobytu, który Bóg ma dla was. Teraz przenieście się myślami do ogrodu. Widzicie drzewo o silnych korzeniach, z gałęziami uginającymi się pod ciężarem dojrzałych owoców. To wy jesteście tym drzewem, zasadzonym przy strumieniach wód żywych, przynoszącym obfity plon we właściwym czasie. Każdy owoc reprezentuje nową możliwość finansową, dar od Boga. Wyobraźcie sobie, że stoicie przed zamkniętymi drzwiami. Na drzwiach widnieje napis Finansowa wolność. Czujecie w dłoni klucz, jest ciepły i ciężki. To klucz mądrości i wiary. Wkładacie go do zamka, przekręcacie i drzwi otwierają się, ukazując jasną, pełną możliwości przyszłość. Teraz widzicie siebie siedzących przy biurku. Przed wami leży otwarta księga, to księga Bożej mądrości finansowej. Gdy przewracacie strony, każde słowo zamienia się w złote litery, wnikające w wasze serce i umysł, napełniając was wiedzą i zrozumieniem. Na koniec wyobraźcie sobie, że stoicie na szczycie góry.
Rozglądacie się dookoła i widzicie rozległe pola gotowe do żniw. To wasze pole możliwości i błogosławieństw. Czujecie ciepły wiatr na twarzy, to tchnienie Ducha Świętego, dające wam siłę i odwagę do działania. Otwórzcie oczy. Te obrazy nie są tylko wytworem wyobraźni. To wizualizacja Bożych obietnic dla was. Niech staną się one kotwicą waszej wiary i motywacją do działania w zgodzie z Bożym planem. Drodzy przyjaciele w Chrystusie, nadszedł czas, aby mówić o wierności i przygotowaniu na wielkie błogosławieństwa, które Bóg ma dla nas. Pamiętajcie, że wierność w małych rzeczach otwiera drzwi do wielkich błogosławieństw. Bóg patrzy na nasze serca i docenia każdy akt posłuszeństwa, nawet ten najmniejszy. Czy jesteście wierni w zarządzaniu tym, co już macie? Bóg widzi waszą staranność w prowadzeniu budżetu domowego, waszą uczciwość w pracy, waszą hojność wobec potrzebujących. To są nasiona, które zasiewacie na polu obfitości. Przygotujcie się na większe błogosławieństwa, rozwijając swoje umiejętności i wiedzę. Czytajcie książki o finansach, uczęszczajcie na kursy, szukajcie mądrych rad. Bóg często błogosławi poprzez wiedzę i mądrość. Bądźcie jak Józef w Egipcie, który dzięki swojej mądrości i wierności stał się zarządcą całego kraju. Pamiętajcie o zasadzie siewu i żniwa. To, co siejecie dziś, będziecie zbierać jutro. Każda decyzja finansowa, każda inwestycja, każda ofiara to nasiona waszej przyszłej obfitości. Siejcie z wiarą i cierpliwością, ufając, że Bóg da wzrost w swoim czasie. Bądźcie wierni w dziesięcinie i ofiarach. To nie tylko akt posłuszeństwa, ale także wyraz zaufania Bogu. Kiedy oddajemy Bogu to, co Mu się należy, otwieramy się na Jego nadprzyrodzone zaopatrzenie. Przygotujcie swoje serca na przyjęcie większej odpowiedzialności. Bóg często testuje nas w małych rzeczach, zanim powierzy nam większe. Bądźcie gotowi na wyzwania, które mogą poprzedzić wasze finansowe przełomy. Kultywujcie postawę wdzięczności. Doceniajcie każde, nawet najmniejsze błogosławieństwo. Wdzięczność otwiera nasze oczy na Bożą dobroć i przygotowuje nas na przyjęcie większych darów. Pamiętajcie, że Boże błogosławieństwo to nie tylko pieniądze. To pokój umysłu, radość serca, zdrowe relacje. Przygotujcie się na całościową obfitość w każdej sferze waszego życia. Umiłowani w Chrystusie, w tym momencie chcę, abyśmy skupili się na pokoju i bezpieczeństwie, które płyną z zaufania Bogu w kwestiach finansowych. Bóg nie chce, abyście żyli w ciągłym stresie i niepewności o jutro. On pragnie, byście doświadczyli głębokiego spokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wyobraźcie sobie, jak budzicie się każdego ranka z poczuciem absolutnego spokoju, wiedząc, że Bóg trzyma wasze finanse w swoich dłoniach.
To nie jest odległa wizja, to rzeczywistość, którą Bóg chce dla was stworzyć już teraz. Czy jesteście gotowi przyjąć ten dar pokoju? Pamiętajcie słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza godzina 6:26, przypatrzcie się ptakom w powietrzu, nie sieją ani żną i nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Jeśli Bóg troszczy się o ptaki, o ileż bardziej troszczy się o was, swoje ukochane dzieci? Gdy nachodzą was wątpliwości i lęki o finanse, zatrzymajcie się na moment. Weźcie głęboki oddech i przypomnijcie sobie obietnicę z listu do Filipian 4, 6-7, o nic się nie martwcie, ale we wszystkim w modlitwie i błaganiach z dziękczynieniem powierzajcie prośby wasze Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, będzie strzegł serc waszych i myśli waszych w Chrystusie Jezusie. Bóg zapewnia nie tylko o zaspokojeniu waszych potrzeb, ale także o ochronie waszego wewnętrznego spokoju. To podwójna obietnica, materialne zabezpieczenie i duchowy pokój. Czy możecie to przyjąć z wiarą? Praktykujcie codziennie oddawanie swoich trosk finansowych Bogu. Zamiast martwić się, módlcie się. Zamiast stresować się, dziękujcie. To zmiana perspektywy, która przyniesie wam głęboki pokój i otworzy drzwi do Bożego działania w waszych finansach. Pamiętajcie, że Boży pokój to nie brak problemów, ale pewność, że Bóg jest z wami pośród każdej sytuacji. To fundament, na którym możecie budować swoją finansową przyszłość. Drodzy bracia i siostry, dotarliśmy do końca naszego wspólnego czasu, ale to dopiero początek waszej drogi do finansowej obfitości w Bogu. Teraz nadszedł moment, by podjąć konkretne działania i wprowadzić w życie to, czego się nauczyliście. Zapraszam was do wspólnej modlitwy. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją wierność i obietnicę. Prosimy, pobłogosław każdą osobę oglądającą to nagranie. Otwórz przed nimi drzwi możliwości i napełnij ich mądrością w zarządzaniu finansami. W imię Jezusa, amen. Zachęcam Was do podjęcia 3 konkretnych kroków w najbliższym tygodniu. Poświęćcie codziennie 15 minut na czytanie Biblii i modlitwę o mądrość finansową. Rozpocznijcie prowadzenie budżetu domowego z modlitwą. Zasiejcie ziarno wiary poprzez akt hojności wobec potrzebujących. Jeśli to przesłanie dotknęło waszego serca, podzielcie się nim z innymi. Kliknijcie przycisk Lubię to, subskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych Bożych przesłań. Napiszcie w komentarzach, jakie działania planujecie podjąć po obejrzeniu tego filmu. Wasze świadectwo może zainspirować innych do zmiany. Pamiętajcie, że jesteście częścią większej społeczności wierzących. Wspierajmy się nawzajem w modlitwie i zachęcie. Razem jesteśmy silniejsi. Na zakończenie chcę wam przypomnieć, Bóg widzi waszą wiarę i wytrwałość. On jest wierny swoim obietnicom i doprowadzi do końca dobre dzieło, które w was rozpoczął. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Niech Bóg was błogosławi i prowadzi w każdym aspekcie waszego życia, szczególnie w sferze finansowej. Pokój i łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa niech będą z wami wszystkimi.